Throw your motherfucking hands up!
No to tak, zaczynamy pierwszy dzień po bardzo, bardzo długiej przerwie. Trzeba w końcu wziąć się za siebie. Dziś standardowo poniedziałek, będzie klatka razem z brzuchem. Nie będziemy się zbytnio forsować, jako że to jest pierwszy dzień. My jesteśmy już po rozgrzewce. Ja z moim partnerem Tomaszem za kamery. Tak jest, rozgrzeweczka była zrobiona, dość konkretna, widać już pot cieknie z czoła, także możemy zaczynać. Pierwsza seria, klatka płasko. Jedziemy. Ok, trzy serie klatki płasko mamy za sobą. Szczególnej wagi do ciężarów nie przywiązujemy, jako że jest początek naszych w ogóle treningów, także nie ma sensu się forsować. Drugie ćwiczenie, jakie zrobimy, to zrobimy rozpiętki. Tak samo ciężar dobieramy tak, żeby tylko wykonać to ćwiczenie bez przeciążania się, żeby dobrze odizolować mięśnie. Zaczynamy.
Throw your motherfucking hands up!
Kolejne trzy serie mamy za sobą, tym razem rozpiętki. Zaczynamy kolejne ćwiczenie. Zrobimy sobie na rozruch bramę. Też trzy serie. Ciężar oczywiście tak jak i poprzednio, według swojego uznania, żeby się rozruszać, troszeczkę rozprostować stare kości. Prawda, Tomaszu? Musimy się rozruszać, tak jest. Także zaczynamy. Mam nadzieję, że siódme poty będą się lały, bo troszkę salełka trzeba zrzucić. Lodów troszeczkę, ciasteczek za dużo się jadło. No to nic, jedziemy z koksem.
Throw your motherfucking hands. Throw your motherfucking hands up.
Jako że robimy małym ciężarem, bramę robimy do oporu, do zmęczenia mięśni. Dokładnie napinamy, żeby poczuć ten mięsień i do zmęczenia. Poczujesz, że nie dajesz rady, robimy przerwę. No to lecimy dalej. Kolejne ćwiczenie mamy za sobą, brama. Ćwiczenie dało w kość kamerzyście, operatorowi. Płacze, że już go wszystkie kości bolą. Zaraz leci do apteki po jakiegoś Animala Flexa. A tak poważnie wystarczy nam klatki na dzisiaj, na rozgrzewkę. Pierwszy week. No i jedziemy z brzuszkiem, też troszkę go pomęczyć. Spalimy trochę nadmiaru tkanki, która nam się zebrała, prawda, Tomaszu? Będziemy katować brzuch ostro. Lecimy. I na tym kończymy nasz trening. Serii brzucha było 20, 30, było multum. Nagrana została jedna, ponieważ mieliśmy małe problemy techniczne z moją kochaną małżonką. Jak zwykle zawracanie głowy nie tym co trzeba, niestety nie udało się nagrać innych serii.
Ale jak na pierwszy raz, na pierwszy dzień, myślę, że wszystko się udało. Mam nadzieję, że z każdym filmem będzie coraz lepiej, wszystko będzie coraz lepiej dograne. No i co? No i tyle. Do następnego.